Cześć, witam serdecznie, dzisiaj mówimy kolejnego questa. Tym razem mamy dosyć ciekawy quest, gdyż jest on bardzo ciężki według mnie, dlatego że jest bardzo źle opisany. Chodzi o to, że mamy questik dokładnie e, zyskaj zdrowie lub osłonę, będąc w przebraniu krzaka. O co chodzi? Już tłumaczę. Jak wiecie, w tym sezonie nie mamy żadnego przebrania krzaka, więc no nie możemy założyć krzaka, nic w tym stylu. Dlatego według mnie właśnie quest jest dosyć słabo opisany i szczerze na początku sam się zastanawiałem, o co chodzi. No i już tłumaczę. W obecnym sezonie mamy krzaki, ale są one tak naprawdę tylko takimi krzakami na mapie. Jak widzicie, na przykład mamy tutaj taki duży krzak, burz dokładnie. I po prostu chodzi o to, że musimy właśnie wejść do niego i po prostu w nim wypić kewa, użyć apteczkę bądź jakiś inny heal. Jak zobaczcie, teraz ja sobie wszedłem tutaj, no i wypiję kewa i powinno mi właśnie zaliczyć. No tutaj jest taki błąd, że właśnie to powinno być napisane, że w krzaku czy coś, a nie, że w przebraniu krzaka, no bo my się do niego nie przebieramy. E, I wydaje mi się, że może to być po prostu błąd tłumaczenia również, ale jak widzicie działa. Mi zaliczyło tego questa, mogę wam pokazać. Także ja tutaj zachęcam od razu do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, jeśli wam pomogłem, możecie użyć mojego kodu twórcy też, a jeśli macie jakieś pytania, to po prostu piszcie. Także jeszcze raz, tak naprawdę wystarczy tylko wejść w takiego krzaka, który znajduje się praktycznie wszędzie na mapie. No ja akurat tutaj sobie takiego znalazłem, o, w tym miejscu i wystarczy po prostu użyć w nim nekat kewika czy coś. I to by było na tyle, mam nadzieję, że wam pomogłem. Także to by było na tyle, trzymajcie się do następnego, yo!